Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Mr. Himał, siema, i tu jest kamerka i to jest odcinek z nowej serii z Penguin Packa 2. Wiem, że nie miałem najlepszej paczki, no to jest takie, jakąś znaną paczkę musiałem nagrać, to takie, ale no po prostu ja mam zwyczaj mi te paczki nie działają. Ale już wkrótce, no nie tak wkrótce, no ale po wakacjach pojawi się Launcher Hero, Minecraft Hero, też taka paczka, no a teraz mamy kamerkę, mam kamerkę i będę nagrywał filmik. Teraz tak, nazwijmy ten świat. Oin Pingwin Craft. Penguin Craft. H. Dobra. Nie wiem, czy mnie widać, kurde, na kamerce. Boję się, że mnie nie widać i cała kamerka pójdzie do pupy. W ogóle zapomniałem, że jest dzisiaj ze mną Polska Igi, przywitaj się.
Hej!
I ona gra tam w jakieś minigry.
Jej!
Jakie?
Czy teraz początek na chwilę na Survivala, na Super Serwie Multihard. Michał na pewno zostawi linka pod tym filmikiem, Super Serwer.
A reklama.
Tak.
Reklama.
Jej. Mam aż...
Co się dzieje? Tylko kurde mi takie teraz konwertowanie te świata. Świata kurde konwertowanie. Świata i świata konwertowanie. No i świata.
Ej, Michał?
O.
Ktoś mieszka w naszej bazie.
Skąd wiesz?
No bo teraz przed chwilą mnie zabił.
Aha.
Taki zwyk z żelaznym. Najlepiej, że ten gościu podbijał się na rudach redstone. Nie mam w ogóle kakalkowca.
Wiecie co robię cięcie.
Jak się robi? O tego nie wiedziałam.
Dobra. Jestem po cięciu, ogarnąłem problem.
Wiesz, jak się robi smocze jajo?
Już... Nie.
Ja też nie.
Już jesteśmy w świecie naszym i widzimy tutaj ticket Liona i zabijemy owce pierwsze.
A, masz nasiona rzecz.
Idę pograć w Vampires.
Tak, i jak wiecie, już ze mną jest Igi i ona gra teraz w Vampires.
Nie, zabije mnie wampir!
No tej...
Nie, nie zostaw, nie zostaw. Jest. Zbiłem go. Jestem taka super.
Ała, kaktus!
Że my jesteśmy taką ekipą.
Co tam jest takiego?
Ja sobie w sumie...
Ja, to jest ropa. Ha.
A najlepsze było to, że ja sobie w ogóle stałam i tylko raz go walałam i on zginął, a wszyscy inni na niego nawalali. Game already started.
Szukam drzewa. O, i tutaj już to nie jest takie coś.
Arena charge. Ej, wszystkie areny teraz ten.
Jak stworzyć tu?
Jak my skończyliśmy grać, to teraz wszystkie areny są zajęte. Dobra, to zagram sobie w Quake'a teraz.
Drzewo na horyzoncie! Ha!
Ja idę zagrać Survival Games.
Tutaj wżeram chipsy.
Nie masz premencji, żeby co?
No. Patrzę się ciągle kamerkę. Ha!
Skywars? Te VIPy? Hide and seek, idę na hide and seek.
Czerwony D. Mam jaki poziom? Łatwy. Bo ja profesjonalny gracz Minecrafta nie jestem. Sorry za chrupanie. I nie będę grał na jakichś poziomach trudności, na przykład hard, bo nie jestem taki dobry.
What the hell?
Ale może sobie potem przerzucimy na medium. Medium.
Niech zgadnę, grasz na easy.
No. Ha.
O, chłopie. A ja idę na parkura. Na tym spam.
Ale przecież początki są ciężkie. Takie ciężkie, jak do zrozumienia jest ta świnia, która ma dwie kreski na sobie, jest bardzo różowa. Jej rodzice zginęli w wypadku z owcą. No to jest bardzo ciężkie, no. Idę zabić tą owcę. To znaczy tą świnię.
Nie masz wystarczających punktów, a ja chciałam być Pinokio.
Jest tam klasa Pinokio?
Tak.
Oko.
<laughs> Na Skywarsach jestem. Ze klasa Pinokio.
No nie uciekaj przede mną! Nic ci nie zrobię.
Są dwie osoby. Jej.
Ha. Nie wiem, że jak wyglądam, że wyglądam jak jakiś gracz CS-a. Taki maniak CS-a, jak gram w Minecraft i w ogóle na kompie. Tylko teraz się wyprostuję. Nie będę stresował.
Jeszcze jeden gracz i zacznie się gra. Ej, weź, w tym pudełku nie mogę oddalić sobie, żeby zobaczyć swojego pięknego skina. Mam takiego pięknego. Jezu, jak dam do tyłu, to widzę swoje oczy.
Hop.
Ale ja mam piękną szyję.
Zniknę. Jestem. Hop.
Ej, weź, jak patrzę, tak nas...
I...
Spadłam, zaczęła się gra. A ja tu kurde skina swojego patrzę. Wszystko brać od razu.
Serio?
Super, wywaliłam miksturkę, nie wiadomo po co. Dobra. Ej, ja nic nie dostałam oprócz kobla.
Jest.
Jaki lol. Aha, to ja muszę do skrzyneczki lecieć.
Cicho siedzę jak jakiś tempak. Tutaj muszę opowiadać, a ja tutaj tak cicho. No, ja tutaj więc. Idziemy do tamtej góry. Jezu, wszędzie ta owca, owca, owca. Ej, hej, idziesz na krok. Kurde, owca, cześć, cześć owca Stasio. Cześć owca drugi Stasio, cześć, cześć ślimak Stasio. No nie, no to było głupie. Ale no, owca Stasiu, no. A tu jest ciemno. Lagu!
Ej, weź, zostało tylko dwóch graczy, ja i jakiś gościu.
Kopię kobla. Kopię kobla, kopię kobla, tak lala.
Uuu, dioksowe ity, dobre, dobre, dobrze, dobrze.
Kopię kobla, tak jak. Kopię kobla, jak ta lala. Ha, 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 ha.
Dobra, biorę sobie to.
I to mózg.
I nie mam klaty żadnej. Tu mam patyka, a mam strzały i łuk. Co? Wygrałam, bo gościu spadł.
Spoko.
Przynajmniej mam 10 story. Ale jakie bez sensu, ja już tam chcę iść do góry po kolejne skrzynki. I tak wiesz, nie, że już taki, ja tylko dwóch graczy, to będzie taka bitka.
No.
Biorę sobie, daję kobel do góry, sobie ten, chcę iść po kolejną skrzynkę, a to nagle gościu spadł.
Tak.
No co tam, spadnę sobie, da mi wygrać. Po co mam ten się trudzić? Dobra, jestem jeszcze raz. Jeszcze jeden gracz, żeby zagrać. A teraz jestem na takiej innej arence. To jest głupia, mi się nie podoba.
A na jakiej jesteś?
Z drzewami. Ten to była fajna ze szkła. Tak szybko zbierał. Super, że głód mi nie odrasta. Dołączył do gry 3 na 4. Jeszcze jeden gracz. No chodź, ciociu, lidyszka, na to. Gościu próbuje odkopać sobie to pod to, nie wiadomo po co. O, 10 sekund. 10, 9.
Ja, tu jest Trippy Potato.
No wow. Nie widziałeś? Gościu.
Trippy Potato. Tricky Pity Potato. No jak to się nazywa?
Tripicator.
Aha.
Geniusz XXI wieku.
Trippy Potato.
Trippy Petra. Trippy Pythor.
Tripicator.
Trapicator czy Trippy?
Trapicator.
Trapicator?
Tripicator.
A takim akcentem to mi to kurde angielskim.
Tripicator.
No mi tutaj nie.
Very good English.
Iron. Very good English. In English. Deski. Deska tu, deska tam, deska bardzo fajna ta.
Drewno trzeba zbierać.
No, a ty na czym grasz? Aha, na tym.
No co się zacinasz, jak głupie drewno.
No. Ha. Widzisz? Drewno cię nie chce. Jezu, zombiekon!
Jak to zabrzmiało.
Słyszę zombikony.
Crafting, a ja już chciałam robić crafting. W czym tabliczka?
Widzę, mam już 5 żelaza.
Ja wiesz, jak mam wykopać to żelazo? Mam to gdzieś. Idę już po skrzyneczki.
A na czym grasz? Katar.
A gość już tam jeden doszedł, ale ja idę po te takie do góry skrzyneczki.
Na The Wallsach?
Skywarsa, geniusz.
O ty kurde, nie. No to było. Geniusz. Widzisz? Jestem geniuszem.
Czemu mam takie cofki?
Widzisz?
A już gościu ma diaksową klatę, jak to możliwe?
Możliwe.
Niemożliwe, to oszusta.
To oszusta.
Tak.
To o! Kurde, szósta. Ha! Jaki żart. Machanie rękami.
Super, że przyłączyłam sobie. Dajesz, muszę wziąć tą skrzynkę, bo tamto mnie zabije.
ZW, zaraz wracam.
No nie już, kurde, ja diaksowe mieczyki robi sobie i tak dalej.
Jednak nie musiałem tam iść, no bo... Ha, no bo.
Gdzie jest ta? Super, że idę w całkiem inną stronę niż jest ta skrzyneczka i marnuję sobie drewno. Co tam?
Dobra, a ja tutaj...
No i ja nie mogę.
Za niedługo kończymy odcinek, tylko nazbieramy żelazo, 23 żelaza.
Ej, to jest taki gościu, który ma gołego skina.
Spoko.
Co tam? Co tam? Bardzo ładny skin. Bardzo ładny.
Ocena 10. Ocena 9 na 10.
Czemu ja nie mam takiego tego?
Skina?
Nie. Nie mam tego takiego kompasu, żeby sobie wybrać, co chcę. Kit Tools muszę, tak? No chcę to.
Widzisz?
Chcę Kit Tools.
No, 21 żelaza, jeszcze 2 żelazka.
Chciałam pisać Kit Tools, żeby to dostać, a spoczko.
Ha!
Dobra.
Uwaga.
Jest, jestem.
Kapek.
Długo też. No to dobra, to tutaj skończę ten odcineczek.
Wampirem jest. Ty jesteś wampirem. Ty co się gościu gapisz?
No to dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć! Ty też się Tak, i pa!
Pa! Jej!
Jej!
I